Dzień dobry. To jest... No... Pierwszy dzień bez głodówki, nie wiem jak to nazwać. No wyniki, wyniki są po prostu rozpierdala. Oczywiście zapraszam na przyszły film. Tak, i najpierw pojedziemy na chwilę do, do Palucha popatrzeć na jego zabawki. I zaczniemy ten dzień. I Ala może wstanie. Ala! No, tak się zachowuje młode, kochane małżeństwo, które się kocha. Czy młode? Ja to młody! Muszę się ogolić.
Bo chcę. Siu, siu, siu.
Ta buziaka.
Dobry.
Ale ci przypasowała pogoda w ogóle i w ogóle jeszcze bluza, ty już, <laughs> już mówię o tym. Dobra, ulotka. Bardzo ładna ulotka.
I wujek też nie, ale on akurat nie jadł od dwudziestu jeden dni.
Boisz się?
Trochę.
No, felki się teraz wykręcą.
Nigdy tak się nie cieszyłem z wypadku.
Kamil ci pomoże, Kamil ci pomoże. Uważajcie do mnie! Ala, dawaj jeszcze jedno! No, no chcę, chcę!
No to wsiadaj, Krzysztof, zobaczysz, powiesz nam jak było.
Ty, a ty Ali masz co zapisać?
Mamy rozdzielność, nie martw się.
Karuzela się nie kręci! Ja! O Jezu, jaki się czerwony zrobię sobie. Jezu.
Buraczek.
Ej, fajną masz zabawkę. Ojej, robi wrażenie. Ale teraz nie mogę, bo nie mam, wiesz, przy sobie
Pampersy.
Pampersów, dokładnie. A po czym idziesz?
Nie wiem.
Przed siebie.
No co kuźwa, bardzo ładnie szła. Widzisz linię w ogóle? Tam są dwie nawet.
Ale...
Tosia, w ogóle idziesz równiej niż wujek bez alkogumki. Że instruktor już przyszedł.
Już się przewraca.
Ale to oszukuję, panie Wiesiu. No, no, no trochę, ja już piłem rano.
Ale musi zorientować, gdzie się odpala.
Musi kluczyk znaleźć, to nie jest, wiesz.
Ale nawet nie wiem, czy się toczymy, wiesz? To jest...
Właśnie skomentowałam, że on zawsze mówi, że nawet po pijaku by prowadził lepiej niż ja, więc...
I, i drugim kołem, o jest.
Już chyba, już, tak? Udało się? Wyjechaliśmy cali? Wjechałem. Dawaj buta!
Ruszam.
Dobra.
Spokojnie.
To automoto, przepraszam.
A, dobra.
Ja mam dzisiaj pierwszy dzień bez głodówki i jadę na rynek kupić sobie parę warzywek, żeby było eko, eko, zdrowo. Ceny na rynku są po chuj, są kur... duże. Słuchajcie, wspierać tych rolników. Tragedia. Dwa ogórki trzynaście złotych. Kurczę, kilo ogórków kiszonych szesnaście. Wspierać rolników, bo będziemy w dupie. Jadę do Kauflandu zobaczyć, bo słuchajcie, ceny pomidorów na rynku dzisiaj dochodziły do dwudziestu złotych. Ja jestem oderwany od rzeczywistości, nie wiem, czy to jest normalna cena, ale szesnaście widziałem najtaniej i były chuj, za osiemnaście były lekko chujo. Zobaczmy, jaka jest cena w Kauflandzie nawet za chuj. No nie są za specjalne, ale są za sześć złotych. Dałem siedemdziesiąt złotych na rynku i w Kauflandzie. Tylko na warzywa. To jest popier... sześćdziesiąt cztery złote za to wszystko. sześćdziesiąt cztery złote. Pojeba... Po trzech tygodniach pierwsze cokolwiek, cokolwiek do jedzenia. To jest kapusta kiszona.
Pomalutku musisz jeść.
Mm. To jest pyszne. Tak naprawdę, naprawdę to jest pyszne. Jeszcze mam tu wodę. O, wody się trochę napiję. Ale mnie posra, ale Jezu! Czyż jak pachnie Boże! Ja pierdolę, jaki... O! Jaki kwaśny! Mm. Jak hemoroidy mojego byłego. A mnie już zatkało. To dobrze rokuje tak naprawdę, nie? Jest podduszony szpinaczek już.
Podduszony taki na niczym.
Zobaczymy. To będzie pierwsze moje ciepłe danie od trzech tygodni. No, no to to, to nie wiem czy... Słuchajcie. Ja odrobinkę zjem. Ty, ty, tyle co kotek napłakał. Złoty, złoty widelec.
Masz tam już jeden.
Będzie drugi kurwa biedek. Szpinaczek próbujemy, ciepły. Śmierdzi. Jakbym nie miał wyboru, to bym tego nie wziął. Kapustka jest super, dobra. O Jezus. Chuja, te pomidory, nawet po głodówce czuję, że są chuja.
Przez ostatnie trzy dni robię zjadł wszystko. Myślę, że net oponę. Patrzcie, tam dostałem. A mnie tu piecze. A ten pieprz może mnie aż... Jak się podoba, was kur... Idę. <laughs> Idę na bal przebierańców. To tort na szela i na imprezę. I tu ja, cyganka i Barbie. Kilo sera, kilo sera, odbiór.
I'm a Barbie girl in a Barbie world.
Mamy lemura! Mamy wojskowego. Dzień dobry. No nie ma lepszych.
Może pani, pani, powrócę, powrócę. Ta linia, o!
A może mamy pijacki zwit w czeskiej saunie?
O, o! Wsadzę mu palec w nos. Dziewięć, dziewięć, osiem, siedem.
Wszystkich tak na imprezie. To jedziemy z imprezy na imprezę, jest za dwadzieścia druga. Ja jestem prowadzący trzeźwy i moje kompanki trzeźwe.
My też jesteśmy trzeźwe. Tak.
Idziemy się jeszcze pobawić na chwilę do Rafciaka.
Mamy cygankę i Barbie, ale czemu nie mogą iść na imprezę?
Kiedy ostatnio bawiliście się do czwartej rano? Ja, ja, o Jezu, li, mogę liczyć w, w latach. Od ósmej rano, tak do czwartej rano jechane. Bardzo dobrze się bawiliśmy.
Barbie w sumie.
Barbie. No i chyba to gangster.
Ja.
Dzień dobry, z tej strony Snajper i to jest drugi dzień bez głodówki. Jaki ja mam plan? To jest niedziela i po, jejku, będę nagrywać inny film, a to już na YouTube'a, jak się wychodzi mi z głodówki innej, to będzie na innej kamerze, ale tego już tu nie będę zawierać. Ogólnie po wczorajszym jedzeniu kiszonek, inne takie, to wczoraj się dobrze czułem, ale dzisiaj od rana nie mogę wyjść z domu na dłużej niż na dwadzieścia minut. Siema! Dziękuję, że ze mną. Dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną codziennie. To bardzo miłe, że śledziliście, doradzaliście. Kocham was bardzo serdecznie. Tak jak siebie. I Al. I Klusia. Mamę, tatę, babcię, dziadka, brata.